I już wszyscy stajemy gotowi. Przypomnę jeszcze na szybko plan dzisiejszych obchodów, przynajmniej do godziny jedenastej. Mianowicie spotykamy się tu, ruszamy z sektorówką, która właśnie w tej chwili już wychodzi z targu drzewnego i z tą sektorówką rozwiniętą na całą szerokość, na całą długość idziemy na Plac Solidarności, gdzie o godzinie dziesiątej rozpoczną się uroczystości składania kwiatów i przemówienia z okazji rocznicy podpisania porozumień gdańskich, ale również z okazji rocznicy utworzenia Europejskiego Centrum Solidarności. Serdecznie proszę osobę pana marszałka Bogdana Borusewicza do mnie na scenę, bo tak naprawdę spróbujemy odtworzyć trochę sytuację, która miała miejsce w roku osiemdziesiątym. Bogdan Borusewicz, może go wywołajmy.
Dziękuję, że, że jeszcze o mnie pamiętacie. Ale my, ja pamiętam o wszystkich was, o tych, którzy te, ten strajk rozpoczynali i także tych, którzy wspierali. I dziękuję wam, że wy też o tym pamiętacie, bo wspólna pamięć to nie tylko wspólna historia, to jest wspólna przyszłość. Na tej pamięci my tutaj w Gdańsku zbudowaliśmy świadomość mieszkańców Gdańska. Zbudowaliśmy świadomość gdańszczan. Bo przecież kiedyś byliśmy, nasi rodzice, my byliśmy z różnych stron Polski. Dopiero sierpień zbudował tą świadomość i tożsamość gdańszczan. Ja bym poprosił Jurka Borowczaka, żeby rozpoczął ten strajk. Przepraszam, ten pochód.
Przepraszam, ja muszę przejść.
Oj, Bogdanie, Bogdanie. Proszę Państwa, co prawda dzisiaj jest rocznica trzydziesta pierwsza, trzydziesta dziewiąta podpisania porozumień trzydziestego pierwszego sierpnia. Powiem szczerze, że słabo ją pamiętam, bo musieliśmy ewakuować dużo rzeczy ze stoczni. Bogdan zawsze podejrzewał, że to się może źle skończyć, więc trzeba było zabrać maszyny, papier, bibułę, wszystko ze stoczni do szóstej rano wywieźć. Ale lepiej pamiętam y, siódmego sierpnia osiemdziesiątego roku, kiedy wyszedł na wolność Tadek Szczudłowski i Darek świętej pamięci Kobzdej. Oni trzeciego maja tutaj pod tym pomnikiem przemawiali i za to, że tu przemawiali, dostali po trzy miesiące aresztu. Władza wcześniej nie, nie karała tak bardzo. Zrobiliśmy kolegia za zaśmiecanie miasta, chociaż nasze ulotki były zbierane w ciągu paru minut.
I właśnie wtedy, kiedy wyszedł Darek Kobzdej z więzienia i Tadeusz Szudłowski, spotkaliśmy się na Sienkiewicza dziesięć u Ewy i Piotra Dyków i tam Ania Walentynowicz przyszła siódmego sierpnia i powiedziała nam, że jest zwolniona dyscyplinarnie ze stoczni. Na co Lech Wałęsa krzyknął: Pani Aniu, będziemy pani bronić, zrobimy strajk. Ale tylko krzyknął. Wałęsa lubi dawać takie strzały, rzucić kamyczek i ogląda się, co się dzieje. To on ma to już we krwi. Ale Bogdan nie darował. Wywołał nas na zewnątrz i mówi, no jak, hasło, no to robimy czy nie robimy? No jakoś się rozeszliśmy bez niczego, ale Bogdan dopiął swego, przeszkolił nas i czternastego sierpnia rozpoczęliśmy ten strajk na wydziale, na wydziale K pięć. Cały scenariusz ułożył Bogdan, wiedzieliśmy, co mamy robić, na którym wydziale. No może to się nie sprawdziło, że Lech Wałęsa przyszedł do dziesiątej trzydzieści i my jako tam dwudziestoparoletni chłopcy nie bardzo mieliśmy koncepcję, co robić, jak ten komitet wybrać, przecież nigdy nie strajkowaliśmy. No ale tu dzięki naszemu mistrzowi powiedział, zbierzecie się, zrobicie, powołacie. I, i, i do tego momentu byliśmy przygotowani, ale już do kierowania strajkiem w żadnym wypadku. I to ciągle będę powtarzał, że bez Lecha Wałęsy nie dalibyśmy rady w samej stoczni, bo gdyby on wtedy nie przyszedł do tej dziesiątej trzydzieści, to nam by się to rozeszło, rozsypało, a tak on to ładnie chwycił i zosta- został wtedy liderem strajku. I powiem tak szczerze, że mija trzydzieści dziewięć lat i siedzę teraz w tym Sejmie i widzę, co się dzieje. Widzę, jak Kuchciński nauczył nas odpowiadać i zadawać pytania w trzydzieści sekund, a ja tam tu mam mówić pięć, więc brak czasem koncepcji. Ale to, co się dzieje dzisiaj, co się dzieje w Sejmie, co się dzieje z polską demokracją, to, że musimy chodzić pod sądy, że musimy bronić wolnych sądów, to, że musimy bronić demokracji, to, że mamy Komitet Obrony Demokracji, mamy wiele stowarzyszeń, które powstają i chcą, tak jak my w latach siedemdziesiątych, tu Bogdan Lis, Henia Krzywonos, Bogdan Borysewicz i Bożenko, przepraszam, Bożena Rybicka. To dzięki takim kobietom Alina Pieńkowska czy Bożena Grzywaczewska-Rybicka ja wstąpiłem do W Z Z. Bo jeśli takie, zobaczcie, drobne, piękne kobiety nie bały się ubeckich funkcjonariuszy, to co my moglibyśmy zrobić? Nie mogliśmy nie przyjść na jakieś spotkanie, na które wpadła ubecja i nas wszystkich wymalowała, wymalowała, znaczy spisała z dowodów i wielu naszych kolegów już na następne nie chciało przyjść. No widzisz, no daję Bogdanu.
Ja jeszcze bym tutaj poprosił, żebyśmy na chwilę stanęli razem. Olka Hala, Piotra Kapczyńskiego, Jacka Taylora, Krzyśka Pusza, Sławka Rybickiego, Henka Majewskiego, no przepraszam, jeżeli nie wszystkich.
Adamowicza, bo też działa.
Piotra Adamowicza oczywiście. Żebyśmy ruszyli w pierwszym szeregu. Zbyszka Lisa, oczywiście. Chodź, Zbyszek. Chodź.
Radek Szumełda. I tak wszyscy razem w tej chwili.
To nie są sygnatariusze z tamtych czasów?
Tak. I sygnatariusze, i osoby, które działają dla demokracji na terenie Gdańska i całej Polski. W tej chwili już, proszę Państwa, drodzy fotografowie, ruszają na czoło pochodu, bo oni będą prowadzić naszą sektorówkę jako pierwsi. Zróbcie im miejsce. Zróbcie miejsce i osoby, prosimy wszyscy, żeby podeszli do sektorówki i pomogli nam ją nieść.
I naszych gości!
Szanowni Państwo, startujemy. Nie, nie, nie ma czasu. Bogdan, nie ma czasu. Nie, sorry, przykro mi bardzo, startujemy. Zapraszamy wszystkich na czoło sektorówki. Ruszamy z naszym pochodem. Dziękujemy bardzo. Dobra. Sekundę. Sygnatariusze niosą baner pod tytułem Porozumienie, który został przygotowany. On trafia na czoło naszej sektorówki, naszego marszu i tylko z przodu przed sektorówką idą sygnatariusze i osoby, które podpisały manifest Porozumienia dwa tysiące dziewiętnaście. Cała reszta, i proszę wszystkich o to bardzo serdecznie, żebyśmy nieśli sektorówkę, bo ona jest długa, ciężka, dumna, więc powinna powiewać nad nami, więc pomóżcie nam ją wszyscy nieść.
Przeczytałeś to?
Dzień dobry.
I już cała rozwinięta sektorówka jest, powinna być na całą szerokość ulicy. Prosimy policję, żeby zatrzymała ruch samochodowy. Zapraszamy na całą długość sektorówki, nie tylko od czoła. Na czole idą tylko sygnatariusze i e, osoby, które podpisały manifest Porozumienia dwa tysiące dziewiętnaście. A chciałbym wszystkim przypomnieć, że ta sektorówka, która jest na ulicach Gdańska od dwa tysiące szesnastego roku, została ufundowana przez prezydenta Pawła Adamowicza, więc tym bardziej z godnością powinniśmy ją zanieść na Plac Solidarności. Ruszamy!
Zapraszamy wszystkich serdecznie. Sektorówka startuje. Anka Piątek. Podłączajcie się, nieście razem z nami sektorówkę, proszę. Proszę Państwa, nikt nie staje. Prosimy o przejście pod sektorówkę. Okej. dziewiąta czterdzieści, sektorówka wyrusza. Prosimy bardzo, sygnatariusze, poprowadźcie naszą sektorówkę na Plac Solidarności. Zapraszamy. Świetnie, proszę, podejdźcie pod sektorówkę, złapcie ją za boki i niesiemy ją sprawniej na Plac Solidarności.
Czy my wiemy, którędy idziemy?
Idziemy na podwale.
Cześć. Nasza gdańska sektorówka ufundowana przez naszego ukochanego prezydenta Pawła Adamowicza. Obywatele R P, KOD Pomorze, mieszkańcy Gdańska, wszyscy przyłączyli się do tego pochodu. Nasza sektorówka kieruje się w tej chwili na plac, pod bramę stoczni, pod Trzy Krzyże. Cześć, Basiu. Cześć. Lech Wałęsa o dziesiątej zero zero będzie składał kwiaty pod pomnikiem poległych stoczniowców. A my w pochodzie przemaszerujemy. Zajmie to nam około dwudziestu minut, więc na tym zakończę relację. Spotkamy się ponownie pod bramą stoczni, pod pomnikiem poległych stoczniowców. Dziękuję Wam wszystkim. Do zobaczenia.